Lokujemy Garena, teraz sprawdzamy najlepszego Garena O T P, jaki runy gra, jaki build gra. Okej, Joao na E West, taki build, takie runy, dobra, kopiujemy jego runy. Teraz najważniejsze, czyli pierwszego wave'a po prostu chcemy pushować. Jak najszybciej się da. Pushujemy, ignorujemy enemy mida, jeśli jest to możliwe. Schodzimy i dajemy warda na Raptora. Kolejny wave, one-shotujemy i co robimy? Nie dajemy enemy mid lane'owi sfreezować.
Mam w niego. Jak masełko. Chodź tu. Kurwa, jak masełko w niego wjeżdżam. Za późno potka. Please help me. Nie! Help, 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 help. <laughs>
A teraz powtarzamy, czyli pushujemy wave'a, pushujemy wave'a i co robimy? Tak, schodzimy. O, jest kotek.
Chodź tu. Gdzie? Mały kotek. Kurwa, Garen mid.
Jest pushowany wave, czyli kolejne zejście. Próbujemy zabić topa.
Ajaja.
Nie. Enemy mid zaczyna się poczuwać i chce się z nami stradować, więc trzeba mu pokazać, kto rządzi na midzie. I że nie warto się z nami bić.
Jest tu, kurwa, jest tu. Dawaj go. Daj mu.
Enemy Raptory tak naprawdę nasze raptory, zapamiętaj. Enemy camp to nasz camp, to i red to nasz red. Po kampach wiadomo, dajwujemy topa, żeby presja była.
Rengar? Kicia tu jest. Gdzie jest Kicia? O, Kicia. No hej! Mm, Kicia!
Teraz trzeba pomóc botlane'owi, zabijamy Lulu, bierzemy tower, bierzemy wave'a, schodzimy, zabijamy Fedwayne, która ma sześć zero, flashujemy na nią, erkujemy ją, a na sam koniec i tak przegrywamy tą grę.